Praca ze złymi wzorcami z dzieciństwa. Po pierwsze, zidentyfikuj szkodliwe wzorce. Na przykład, jeśli zauważasz, że często unikasz konfrontacji z ludźmi ze strachu przed odrzuceniem, możesz rozpoznać, że ten wzorzec może mieć swoje korzenie w dzieciństwie, gdzie doświadczałaś negatywnych reakcji na swoje wyrażanie siebie. Po drugie, pracuj nad samoświadomością. Zastanów się, jakie emocje towarzyszą temu wzorcowi. Czy odczuwasz lęk, smutek czy wściekłość? Zrozumienie tych emocji może pomóc zidentyfikować, skąd się one biorą i jak wpływają na Twoje zachowanie. Po trzecie, szukaj wsparcia. Porozmawiaj z terapeutą lub zaufanym przyjacielem o swoich doświadczeniach z dzieciństwa i obecnym wpływie na Twoje życie. Współpraca z profesjonalistą może dostarczyć Ci narzędzi i perspektyw do przepracowania starych wzorców. Po czwarte, ustal nowe, zdrowe nawyki. Zamiast unikać konfrontacji, możesz postanowić aktywnie pracować nad komunikacją i wyrażeniem swoich uczuć w sposób zdrowy i konstruktywny. Na przykład ucz się asertywności i praktykuj wyrażanie swoich potrzeb bez obawy przed negatywnymi reakcjami. I po piąte, bądź cierpliwa ze sobą. Pamiętaj, że proces zmiany starych wzorców może być długi i trudny. Bądź łagodna i wyrozumiała wobec siebie, dając sobie czas i przestrzeń na rozwój i uczenie się nowych sposobów radzenia sobie.